W pierwszym odcinku wraz z i z Brzykiem będziemy starać się wyjść z przeklętego domu. Nie będzie to proste, więc zostawcie łapkę i subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich materiałów. Nie a, widzę, nie ja. ja widzę tylko jakieś oczy u góry. jest dobra, dobra, to było światło. Panowie, przejdźmy przez dorsy. Panowie, nie czytajmy okay, zasad. Nic stało. Ja idę pierwszy. Tak, ja Jesteś, idę, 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 idę. Idę. Ej, widzicie coś? Ej, panowie, ja panowie, idę, idę. panowie ja to jest no, strażerka. Zaczyna się, zaczyna się. się. Halo? Czekaj. Halo? Ej, wy też tak mega mało widzicie? Światło tu jest do odpalenia, ale. Wejdź, wejdzie, wejdzie, wejdź odpalić. Jest, odpaliłem. O. Chyba. U góry, u góry odpaliłeś, u góry odpaliłeś. No, chodźcie, chodź, chodźcie do góry, chodźcie do góry. Tu jesteś. Ej, jest. zgasło! Coś zgasiło! Ej, zgasiłeś się! Dobra, ej, jak odpalić, jak odpalić? Bo widzę światełko, ale. Chłopaki, przestańcie ci straszyć! Ej, a jest tu jakaś latarka? Chłopaki! Nie róbcie spięcia! Ej, a ciej, weśkliknij, ej, weźknij te światło jeszcze raz! Ty tak ręką robisz. <laughs> Dobra, dawaj tedy. O kurde, to jest jakiś pokój ja, to jest tak Dobra. Nie widzę nic zaświecam, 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 spoko Boże, jak to jest ciemno, mi wali lampa, ej, ja w tą grę widzę. by trzeba było grać w nocy, żeby mieć klimat Przestań ja, ten... ja mam plan, opcje, grafika, dopasuj poziom jasności O. o Okej okay. Teraz okay. no, no i Nie można wiec... grać, no, no do teraz to jest luksus Dobra, o, panowie łazienka, panowie Biorę kąpiel. Ej, jak ty się wspiąłeś, kurde. Ej, nie da się zasłonić. Dobra, co ej, O co tutaj chodzi, panowie? Panowie, jaki jest nie, cel tej podróży? Musimy te kłódki ogarnąć. Dobra, dobra. Prawdopodobnie. Tu nic nie ma, spoko. Panowie, tak, jedna A gdzie radę. jest Pikachu? Pikachu? Ale, ale zapałami, zapałami Pikachu? Jest. Zapałami jest. Zapałami jest. Dobra, okej, okej, okej. Chodźmy, chodźmy może na dół, czekaj, wow. może coś na dole jest, bo tutaj, o Ani śrek. Czekaj Mały śrek. Mały Shrek w szlapie. Dobra, co to tutaj się na jest? Popatrzcie na mnie, mały Shrek w szafie, popatrzcie na mnie Bob? O, będzie na miniaturkę Taka, ja muszę Let's go, się. bo na dole jeszcze nie byliśmy Ale nie, Dobra. tu jest ciemno, tu jest ciemno na przykład, o Ej, pospal. No, no, no przestań Ty, Polaku, najgorszy Czy jesteś Polakiem? Ej, nie no, da się otworzy, otworzyć, nie no, da się otworzyć O Boże Spokojnie, że nic nie ma nie, no, ktoś, nie ktoś to. otworzył na pewno. O, piła, was piła. Ale piła? pikachu w ogóle nie widać, gdzie Ej, jest Pikachu! Nie gasz tego światła! Czemu gasisz to światło chucna, impostorze? ale ja nie kucam, patrz, teraz kucam! Ej, tutaj ja się też nie da otworzyć, tu się też nie da co? otworzyć panowie, panowie, ja nie wiem co mamy zrobić Musimy szukać kluczy? Tak, chyba, chyba tak, ale czekaj. Ej, zgasło! Boże, co, Ej, to, co by było? to było? Wziąłeś to? Co to było? Co? To było podejrzane, czekajcie To się da otworzyć? Ej, my znajdujemy się w innym pokoju teraz bo nie byliśmy chyba w nim Nie byliśmy no nie, A nie, byliśmy Boże. Boże. Nie gasz, nie gasz tego O Boże, myślałem, że ktoś tu stoi Czekaj dobra. Ej, słyszałeś to? Ja nie gaszę Kto to gasi? Ty, Dawid Ja nie gaszę, ja nie gaszę Ja, da, da, da. ty to gasisz cały No nie gaszę nic! Dobra. O, o, tu jest sypialnia, dobra, w sypialni może się Ej, się tutaj Telewizor spritować? jest Ej, Big mam basement. ten! Ej, no właśnie, wziąłem klucz, dobra, ej, dobra, dobra chodźcie idę, na to. Idę, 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 idę do... Da się, się otworzyć chyba. To otworzyłeś, ty z to? Jest do no, piwnicy? To? Dobra, dobra, to jest... dobra tam to mruga! Co, Co? O jest? O, jezus! o jezus! Dobra, nie widziałem! Jezus o Jezus, straszne Ej, dobra, ale chwila! To <grym grym> chwila, <grym> chwila. jakaś piła, jakieś te? Nie, to nie, to nie. Ale Tyle ciemny nie... pokój, nic nie widzę! Dobra, zapal światło! Jasny gwint. Dobra. Boże, się ha, bo to jest ta piwnica. Byliśmy tutaj, nie? Co, Co jest? to taki dźwięk. To był taki dźwięk. słyszeliście to? Tak, taki. Ja muszę sobie dać głośniej. Tak, tak ja też, ja też muszę sobie, sobie zdecydowanie dać głośniej, bo. Dobra. Niech się, bo. Nie... Dobra, na dole coś. Niech na Niech strach jest. nas nie zje. Dobra, chodźmy na dół. Chodź, Paweł, na dół. Spać, Bob? Gdzie są porty? na dół? Grabo burger. Co to jest? A tam coś, nie? Musimy tam byliśmy. To no, chyba właśnie już nie, czy? To się zamotwarło? Nie. nie? No już było tak. Nie tu jest ta kuchnia. Tutaj może. O, mam. Ej, mamy, mamy coś, mamy coś. Coś jest padlok w No to jest to Dobra. Po prostu. Jest... Nie wiem, jakiś pokój taki chyba. co jest? Guruję, dom. Nie, z światła. Jezus, Pikachu ty to gasisz cały czas. E, czemu Pikaczu w ogóle ja... cały czas nie widać? Coś tak masz, Paweł? No co, czekaj. Ja no, Nie dobra. widać, bo Gdzie tutaj się łazi? Co to było? Ej, e, te światła się same gaszą co jakiś czas. Tak. Serio? Ej, widziałem co? Ch chodźcie do góry, chodźcie do góry. Widzę. Widzę lustro i lustro. O kurcz otworzyłem jedno. O, dobra, A, dobra, pożyw, dobra nice. Niech ktoś to chce otworzyć. A nie, to Marek ja chce to otworzyć. Dobra. Boże, widziałem siebie, zgaszło mi! A, pomocy! No otwieraj! Pomocy nie mogę świecić, nie mogę! A! Boże, czerwone! Co ty robisz? Co, Boże, to... co tam strony, jest? Z drugiej strony trzeba. Czybko coś mi wyskoczy! Otwórzmy się drzwi! Boże, mi e, nie wiem Ej, jak tam, jak tam wejść? Jak tam wejść? No, nie bo... da się, nie da się! Jak tam, tam wejść? On... Da się! O, hello. O, pożale mi mnie przeszły. Co się stało? Co się stało? Co się stało? Zostałem zamknięty na pastwę losu. Mogę, <gry> no, okay. no, lustro pękło i ktoś wybiegł z drzwi za mną, jakby nie, nie było mnie widać. Aaa, okej. Okay. Potrzebujemy klucza. klucze, no, potrzebujemy Chodź, klucze. Ja Ej, to my to dopiero znaleźliśmy klucze. Klucze. jeden klucz, nie? Dopiero jeden klucz no. jest. Tego tak, a dwa jeszcze. Aha, dwa tylko, dobra. Nie, to w sumie spoko. Jak ten klucz wyglądał stary? Bo ja nie wiem nawet, jak znaczy. Ja sześć, ja nawet nie wiem, jak podnieść. No, kluczek leżą. A, bo. Mam kiblu, kiblu. Mam, no, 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 coś. Atik, to na górze. To jest strych, strych. O A, do tego, tryk? do tego chyba. O kurde! O, kurde, co to? Yes. Co się Jest! Dobra, musimy tam wejść. Gdzie wy jesteście? Ej, ja was nie widzę. Ja, jestem na schodach. Dobra, chodźcie tu, chodźcie dobra, tu. Dobra. Tu, tu jest światło? Się, dobra. Cię. Ja pierdzi, Mamy strych. Jasne, Gwina. Ja, gwint. ja mogę iść pierwszy, spoko. Ja, ja, ja idę, się ja nie, ja nie boję boże. O kurde, no telewizja. Dobra. Trzeba odpalić światło. Ej, nie da się odpalić tego światła. Dobra, to jest samo. Ja tam nie wyskakuję, mam gdzie? Ja idę. Halo? Dobra. się no dzieje. Ej, Trudy. weź otwórz drzwi! Ej, a patrz, a tu jest ten chłop! Ej, oh, kurde, idziemy, idziemy. O kurde. Dobra, <laughs> dobra, dawaj, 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 dawaj Ej, jesteś z Dawaj Ej, mogę to podnieść, patrzcie, widzicie? No możesz tarkę, nice, nice, nice! Ej Dobra, Czekaj, bluze. czekaj, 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 trzeba to rozwalić. Możesz to rozwalić, Nie. możesz? Chodź Marek w drugą stronę, w drugą stronę. Ja w drugą targę, stronę daj, w drugą stronę, w drugą stronę, w drugą stronę prowadź, dawaj, tutaj coś Ło! OJ! Jezu! Jezu! To był tak super! OJ! Dawaj się leciłem, dawaj, dawaj, dalej! Ale mi się ciepło, zrobiło mi, mi! Dobra, spokojnie, z otwartem, otwartem, otwartem! to kurwa, a, oh. dobra, to miało być lepce, nie mogę! O, dobra, no, dobra, dobra! Nie ma babeczki! Nic tu nie widzę! Dobra! Czekajcie, kruszty! O, czekaj, czekaj, czekajcie, co to jest? Wiernice. Tutaj? Dobra, Marek nie miał się tak. Nic powoli, nie widać! Kluczę! O, tutaj o, dawaj, daj do, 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 do tylko pokoju co otwarłem. Ej, tych świateł się nie da odpalić. Chodź, chodź Marek, Dla chodź Marek. Do tego co pokoju. to jest za tunel, nie, co to jest za tunel! Ja idę! Chodź, mogę o, iść, o, mogę ja iść, nie, ja tutaj nic nie ma. Czyli. Nie, ale tutaj nie, trzeba, kliknijmy w to! Tak, też trzeba tutaj poklikać. Nie! Jest nie tak. tak! A może w tym coś w tej łazience takiej przeklętej? Tu się nie da wyjść, ja... nie da się. Czemu nie widzę siebie? Ja też nie widzę siebie. A bo my siebie. widzimy tamten... My widzimy tamten dom tak, Aha o jezus, jak mi to psychę zryło, że to jest tamten dom. Dobra, no. dobra, idę tutaj, patrz tu. Nie, to nie, dobra. Ręcznik dzbanie. Przejście, <laughs> przejście, ręcznik. Nie ma opcji. Jest! O, Jest! Ja, ja na ślepo klikałem E, mówię, trzeba klikać. Jest, e. old, case old i, do Jest, old dobra. Ale a, nie, do no, bo to nam, to nam już coś może dać. Chodźmy na dół, chodźmy na dół. Jakiś klucz, coś? Kurde, jakby każdy miał swoją dobra. latarkę, to by dobra. było tak łatwo. No, to by było tak łatwo. Tu o. są drzwi przecież, yes. o matko. Co to jest? Poświeć! Axe! Czyli z siekiera? Do A, to, to będzie do tej dre do drewna! Tak! Oczy za mną! A, no. No, walisz w to, walisz w to Dobra, wale, rozwaliłem. Dobra, dawaj go. z latarką będzie pierwszy. O Boże, co to? Fuse? Nie, dobra, on po prostu stoi. Chill Nie, fuse to jest to chyba co, co jest na czerwono teraz, ja sprawdzę. Jest! Jasne no. Jasny wizliśmy, dobra, dawaj latarkamen latarka Dobra. Jezu, trzeba być pierwszy! O, pika mi Ja, ja mogę być pierwszy, no. Ja mogę być pierwszy. O, o! Boże, co to za tunel? Ja to się jest taki drugi. W lewo coś, o! Może jakiś spokój, dobra. A, daj latarkę! A, tak? Ja latarkę wziął. Nie A, ma latarki. O tu! Wracaj, wracaj, tutaj daj tą latarkę, do tej dziury. Trzeba czytać. O! O! o. Yeah! Co wy byście zrobili? Ha, Ale tutaj pisze light? O, faktycznie. O, co tu jest? Nie wiem. Save me. Save Słuchaj, to jest jakieś. Czekaj, czy to się da. O kurwa. Nie, to jest jakieś głosy. Ale nie, no chill panowie. Nie Czeka, za mnie, nie Zobaczcie, ej, zaraz, zaraz. Zobaczcie, są czerwone te. Widzicie to na górze. I coś pika, nie? No. Ej, klikamy w to? Klikamy ej, nie, nie widzę, nie widzę. Ej, trzeba klikać, trzeba klikać chyba. Jak klikać? Po kolei, pika się w to. Nie to, bo nie to. Z czego to zależy? Nie, to nie będzie chyba tak działać Marek O jest, jest jedno. Jest pierwsze Dobra, czekaj Trzeba, ja -ha. Bez Czyli najpierw tamto jest, później drugie Aha, patrz, drugie było, było drugie Było? Czekaj a, tak Ej, bo tu wbija No, no to mnie się boję Mam no, dawaj, no. dawaj drugie, dawaj drugie, dawaj drugie, odpalaj Dobra, jest drugie Nie działa, nie działa, trzecie Daj pierwsze, ja drugie Nie Pierwszy najpierw Kurde, zginiemy zaraz Drugie <skrywa> dawaj, dawaj, no trzecie Nie ma trzeciego, trzecie nie działa Najpierw No to musimy na parę razy ja. takimi, ta, no prawda, nie? O kurde Aaaaa! Ej, co jest? Czołg się czekajcie! O się e, Jak szybciej Jak szybciej Nie da się, A, nie da się Aaa Skaczcie, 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 skaczcie O, ja mnie Dada, lecimy, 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 szybko! Jasne, gwizd! Ja! Nie, zamykaj te drzwi! Zamykaj te Nie, da jesteś najmocny! Paweł! Paweł! Nie da! Zjadło! No, ten... O kurde! A, szybko! Otrzyma. Wow, co to jest? O mój no. no Boże, ale serce mi bije! Jezus, Jezus Święty! Jak z tego wyskoczyć? O, dobra. Otworzyła się ta skrytka. Nie da się je otworzyć, a jednak Padlock key, tak key mamy, okej okay. Czyli o tak, chodźcie do tej windy, chodźcie, chodźcie, chodźcie Wszyscy są? Cieszy. O Boże, eee, zamykamy do... to! A, to... to... znowu pala. Nie mogę, nie mogę z tego stać! Dobra, jest. Dobra. Aj, Ja walę no, ja <śmienic> Boże, zale, powalona gra Joddemę I oddymy do góry! O, jesteśmy znowu w tym domku, no O, jakie ładne drzewko! nie? Ej Pawła zamknęło no. Czemu jestem tu? Pała zamknęło. No. bez żartu Zamknięto I Pawła! Nie się, no. Ale nie było już windy i spadłem tam Ej, zgasło światło! Nie no, sam, sam, sam nie zgasiłeś Chodźmy zobaczyć dobra. teraz u góry ile mamy tych tych O, jest, jedno, jedno zeszło, jeszcze jeden co jeszcze... no teraz? Jeszcze jeden został, dobra. I słyszeliście to? Ej, patrz, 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 patrz! Ej, szafka się rusza tam, my z drugiej strony. z Dookoła, kiblem, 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 no, kiblem. no kiblem. Stary Czekaj, przychodzę Jezu, tu będzie jumpscare Nie będzie, nie ma wow, to jest zrąbiste Znaczy to? Ta no. Ona ma klucz, ona ma klucz ostatni O nie, dobra, szybko, określamy to Mi się spojrzała no to <coughs> Let's go Dobra, dobra tylko po ten klucz widzę. O, dzień dobry Ale to się będzie działo coś Ej, dobra, może mogę to... patrzcie, otworzyłem Tędy, tutaj. tędy, tędy Ej, czemu was nie widzę? Ja, ja w ogóle idę jakąś inną ja was czekaj O, widzę? dobra, widzę tą babeczkę, widzę tą babeczkę nie, Czemu ja was nie widzę? Ej, jesteście przy o, tej babeczce? Nie dźwignie, bo dźwignie przesunąłem Okej, okay, coś... Okej, okay, otworzyła się pierwsza Patrzcie, jest kilka tych klatek, jeszcze chyba dwie Ale Bo jedna? Nie, ona jest chyba martwa no, ta, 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 ta ruszala to się dlaczego? Po co? położyła? Bo Trzymaj <grym> Boże! No Jezu, jak się wystraszyłem! Jeszcze to coś? Nie, tak, się tak, się jak i, Jakiś pikacz się kurde skacze, bo o mój no, Boże Nie, tutaj nic nie ma. Czekajcie, iść w inny tunel, no w tym nie byliśmy chyba. Kurde, jak ty przyłazisz, babę tymi przejściami. Dawaj, dawaj, Let's dawaj. Let's go. Tutaj chyba nic nie ma takiego strasznego. Tędy, Jasne. dawaj. O, mam dźwignię? Let's go. Dźwigaj, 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 no dobrze. Doszło? Jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Chyba jeszcze jeden jest pod Ostatnia, ostatnia jest. Tak, no, no. Jeszcze ostatnia teraz będzie, dobra. No to Mnie już chill. Taki... Musimy się wrócić, gdzie no, byliśmy, tak, wiesz? No wracamy się do ostatnich drzwi, no. Czy nie to jest to nie. taki... To jest mapka puzzle, jakby to tak nazwać. O, to jest mega mnóstwo. łatwe. Dobra. Mega dobra. łatwe. I co teraz? A, ona teraz, będzie stać? Do... To ona się ruszy, no, czy...? Nie, ona, ona jest martwa, słuchaj. Ona Zresztą powinna... E ona... ona nam rzuci klucz. Jestem A... ewidentnie ciekaw, co będzie w tym pokoju. Ej, widzicie to? Jezus święty. Jest dziecko. Uciekał sobie. Jak tu Ej, ale jeszcze przed chwilą była No, ale nie ma klucza. To nie działa. Dobra, chodźcie, okay. wracamy. Czyli... Do chaty. A tu są jakieś nowe drzwi, ba. A nie, to jest ten. Tam... No, no, powrót, nie, Dobra, wracamy nie. do chaty. Nie, wracamy do chaty, no, rozwa, rozwa. Jak ona mi tu wyskoczy, to ja. O Boże! O Boże! Ej no, stay the light, she hides in, in the dark. dark. Okej. Okay. Czyli, ona... czyli nie gdzie można być światło? w ciemności, nie można być w ciemności. E, nie można to nieść. Nie, nie, nie działają switche, nie działają switche Pick up Mech matchbox, box. matchbox. Bo musisz zapalać te, za, o, zapalać wszystkie pochodnie. jakieś takie, które będą. Okej. Okay. Jezu, ja słyszę! O, o boże, mnie. nie spuściłam mnie. mnie. Kurde. Jezu, jak jest taki dźwięk to jest ten. Tylko, że, gdzie to znaleźć na przykład? Musimy, Dobra, wygniemy. W kocie, tędy, musimy, no. Chocze, Jezus! Jak krzyknął! Jezusa, ja... Jaki krzyk! Ja za tak stałem jakiś... Mam! Mam! nie widzę! Kiknąłem! Nice. Gdzie? To tutaj! Gdzie? A tam O, nice! Dobre! Tu się świeci tak lekko, taki, taki płomyk jakby Tak zawsze się będzie świecić? Tak, musisz że robić i szukać. Kurde. nie widzę. Ale czym to odpalasz? E, po mam, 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 mam kolejno! No, jest tutaj Widzę, widzę następną Gdzie? Mam Nice, dobre, dobre świetnie, Widzisz? Mam kolejno, mam kolejno. Jest tutaj, mam no, kolejną. mam oświetlone już dużo Ej, a tu Fajna. widać, tu widać Ej, to, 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 widać, to, to, to widać, wziąc, to, to, widać na biało się widzi, tak Tak, tak, Jest tak. Padlock, no, okej, okay. o Ej, padlock, okej, no, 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 dawaj do góry, dawaj do góry To jest ostatni, to jest ostateczny chyba Dobra, jazda, jazda, jazda do góry Panowie, panowie, idziemy do góry, panowie, idziemy do góry to jest schody, dobra, otwieram, Wbijamy, wbijamy, Dobra nie da się, trzeba jeszcze jedno drzwi otworzyć, chyba. Nie, jest. Nie. O, Wyjście po prostu, dobra, łatwo. O, yes. Czyli uciekliśmy z tego domku. Panowie, chyba wygraliśmy. Pewno? Chodźmy, chodźmy. Zestanęliśmy się. Pa, most. No, most, no, zgrano już. Wygra, no już. Nie, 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 nie ma nic. Nie patrz w dół, nie patrz w dół. A ja nie. patrzę. Trzeba skakać, trzeba skakać. Jezus, świetny, jakiś głos już. wali się nie ten bada. most, czy co? Jezu, tu ale tu się wie... Znowa, o przeszowie. Jezu są na taki niezbyt przyjemny widok Ale no, dalej. Ale jest ziemno, nie? Ej, pod nami pod, paliło, nami, pod nami, nami patrzcie, pali, no. Pod nami patrzcie, Jezu święty, znowu patrzę. jakieś głosy. Jakie to jest długie, co jest? Znowu jakieś głosy ja Mam wrażenie, że my się wróciliśmy, tak to wygląda. Trochę tak, no? A czy jest, jakby tak miały. było? Czujesz, jak tak będzie, że my się wrócili? Co to jest? Jest gdzieś nowy dom! A, średni ślam! tam. jest Dawaj, dawaj, odegramy tą scenkę!

A tutaj coś? O, o jest, o. otworzył okno Z kontrolem skoczcie Tak, jesteśmy, Mam. dobra Plądrujemy Coś tu jest? Okay. Tu jest jakiś TV? Komuś na eee, Jest szykera, je, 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 jest szykera. dobra, tu dawać, dawać, dobra Musimy znowu, znowu, znowu tym oknem, no, znowu okno musimy I dawaj, dawaj, sikierką otwieraj tamto tam. Hop. Hop, Hop, koks, koks Pyk Wow. Jezus, święty, kibie pokój Taki ja tunel do... To, jest, to jest nagle szpital Ej. O kurde o, Co się stało? Boże, ale dziwne, nie? Autem jedziecie? Co to było? Co to było? To była taka wspomnienie nie chyba aha. Możliwe, no To jest chyba jakiś szpital Ja nie mogę Nie, No, to są jakieś wspomnienia, tak? To będzie się tak. tak chyba jakieś, jakiś czas odpalić Jak będziemy szli po prostu tędy O boże Co o, jest? O, boże. jest? Jak się drzwi co wyskoczy. To jest kurde, scenka do jumpscare'a Nic nie wyskoczy, nie ma szans Nie wiem, ja, ja się boję takich rzeczy Ja nie lubię Na autem no, jedziemy <laughs> Nie przepadnąć A co jest w tych drzwiach? Widzicie co jest w tych drzwiach? Nie a. Totalny spokój, totalny spokój, nic się nie dzieje a. O, Ej, no, ma łapek puszek! Nie było aż tyle puszek, no Dziwne, bo o, nie było Za nami, za, za nami Kurwa. Nie, nic się o. stało Jezus, święty jakieś. O kurde O, o kurde, drzwi się otwarły, drzwi się otwarły w tunelu, światełko, światełko w tunelu w tunelu, dawać, dawać hmm? Co jest? Ej, ja nic nie widzę, wy też? Flashbanga mam tak. na twarzy. Aaa, nic nie widzę. O, no, szpital doktor, doktor. No. Co no. tak? No, nie, doktor. Ale pika no głośno Nie mogę się uh. ruszyć Usypiam. No. Ja też. To jest... Umieram. Zechce mi się To był koczmar, <laughs> chyba tylko. The accident. Tak, to... Wypadek To był koszmar To był, Koniec? był koszmar no? Koniec Serio? Przeszliśmy mapkę Ale kozacki go. to byli O Jezus, kurde Oj, dobra, to było super Mega to był. fajne, Mega fajne. Był. fajne, fajne, fajne I lajkujcie i subskrybujcie, że chcecie więcej Tak, subskrypcja Subskrybujcie się, papa Na razie